Witam po raz kolejny. Tak jak obiecałem, będę opowiadał o swoich samochodach. Wczoraj była Skoda Maluch, Żuki, Skoda 100S. Dzisiaj opowiem już o następnych moich samochodach. Następnym samochodem była Skoda 105. Skoda 105, jeżdżąc Skodą setką tak zwaną, to marzyłem o 105, bo no to już było tak, silnik, skrzynia to w zasadzie tam był taki sam, ale okrywka, czyli karoseria już była taka bardziej nowoczesna. O, przy okazji powiem, że samochód kiedyś to był takim wyznacznikiem statusu materialnego. No, prawdę mówiąc, teraz niektórzy jeszcze tak uważają, ale w tamtych czasach, gdzie naprawdę samochód na przydział to było bardzo trudno kupić, natomiast na czarnym rynku były drogie, no to samochód to był dorobek całego życia. Chociaż ogólnie czasy były biedne, ale tak wspomnę o tym, że przypuśćmy, jeśli ktoś pracował i zarabiał sobie tak średnio, to wydatki takie codzienne, chociaż żywność była na kartki, alkohol na kartki, buty na kartki, były paliwo na kartki, ale te ceny nie były takie. Ceny prądu nie były drogie, ceny takich opłat jak czynsz na przykład, czy ubezpieczenia nie były wysokie, więc całą, że tak powiem, resztę pieniędzy ludzie odkładali na samochód. Na samochód to było marzenie praktycznie każdej rodziny, każdego młodego człowieka, chociaż młody kiedyś to samochodu przeważnie nie miał, rzadko kiedy. Więc na naszym rynku polskim były głównie samochody polskie i tak z polskich mówię, Maluch, Fiat, trochę Syrenek jeszcze było, no Polonez już był, natomiast były Wartburgi, były dostępne na rynku były samochody, nawet na przydział dostępne były samochody tylko z krajów demokracji ludowej. Czyli z NRD, Wartburg i Trabant, z Czechosłowacji Skoda, z Rumunii Dacia, było trochę Zastaw z Jugosławii, no i ze wschodu oczywiście tam Zaporożec, Moskwicz, Łada i Wołga. To te były tak, no mówię, trudno dostępne, ale dostępne. Natomiast samochody z zachodniej granicy to w ogóle było marzenie, było ich mało. Cła były jakieś tam potworne, zaporowe, nawet były w niektórych okresach całkowity zakaz importu samochodów. No, więc pojawiały się takie perełki z zachodu tylko dzięki temu, że niektórzy mieli przywileje i mogli sobie sprowadzić. Na przykład Kościół katolicki, księża mogli sobie sprowadzić samochód z zagranicy bez cła, chyba 1 na 2 lub na 3 lata.
No i po 2 latach sprzedali już komuś cywilnemu, cywilowi. I one pojawiały się, takie perełki, ale były bardzo drogie. Bo tam ktoś na mienie przesiedleńcze przywiózł, czy też naprawdę był jakiś, że tak powiem, wysoko postawionym partyjniakiem, to sobie odkupił samochód z firmy, bo w firmach były już wtedy, nawet w firmach takich państwowych, to były. W rządzie były, w rządzie jeździły te Fiaty, Mirafiory, przypuśćmy, czy Lancie, czy Mercedesy. No, natomiast normalny Kowalski jeździł maluchem, no i czy Skodą setką i marzył o Skodzie 105. I takie ja miałem marzenia. No i spełniły mi się te marzenia. Kupiłem w końcu, sprzedałem Skodę 100S, kupiłem Skodę 105. No to już wydawało mi się, że taki fajniejszy samochód jest i wiesz, i karoseria bardziej nowoczesna. No ale silnik, skrzynia taki sam, też to muliło strasznie. Tam 5 koni więcej miał chyba, około 45 koni miała ta Skoda 105. Tamta setka miała pojemność 1000, ta miała 1050. Silnik, skrzynia, mówię, praktycznie taki sam. No karoseria już była fajniejsza, chociaż ja miałem z 82 roku, czyli miałem jeszcze tą karoserię taką ze starym typem lamp, z tyłu tak zwane lampa, takie pionowe lampy, to były tak zwane żelazka. Ale ogólnie wszystko by było dobrze, gdyby nie to, że ta Skoda brała olej. No jak mówię, Skoda miała nawet normę 0,6 na 1000 litrów. No i ta moja 105 to brała potworne ilości i trochę jeździłem, dymiła, ale jeździłem. W końcu, że tak powiem, no, miałem zamiar zrobić remont, ale w końcu trafiła mi się Skoda 120. 120. W zasadzie te Skody nie korodowały, mało korodowały, ale taki, no, widocznie były wyjątki, jak i wśród maluchów. No i trafiła mi się taka skorodowana Skoda w Drohiczynie, która miała 120, bo 120 z tej epoki wyglądała tak samo, tyle że miała silnik 1200. Mniej ich było. To już ten silnik 1200 to już jechało. Kupiłem tą skorodowaną Skodę, ten silnik okazał się naprawdę super. Naprawdę był dobry, przełożyłem go do swojej 105 i ona cudownie. Tym naprawdę dużo jeździłem tym silnikiem i chyba mówię, to był wyjątek wśród silników Skody, bo ten akurat nie brał oleju. No ale jeszcze opowiem o tej 105 wymarzonej, że była to wersja 105S. S-ki były takie mało komfortowo wyposażone. Może w tej chwili dziwić kogoś fakt, że w tylnych drzwiach szyby nie miały w ogóle korbek. Chociaż otwory były, ja później sobie ze 120 przełożyłem te korbki, więc nawet tylne szyby się nie otwierały. Także takie wyposażenie było bardzo ubogie, ale ogólnie samochód był lekki, bo z cienkiej blachy zrobiony. Mało palił, w stosunku do innych samochodów to mało palił, bo taka Skoda się mi wyrabiała w 6,5 litra, jak jeździłem delikatnie na trasie.
I ogólnie fajnie mi się tym jeździło, bo już tak, ogrzewanie już było prawdziwe, bo nagrzewnica siedziała z przodu. W 105 właśnie już tą chłodnicę z tyłu przeniesiono z przodu, założono. Pod spodem szły rury przez cały samochód i nagrzewnica była z przodu, także już chłodzenie silnika było bardzo dobre, ale choć długo się nagrzewał, bo zanim tymi rurami doszło, w środku w kabinie się dość długo nagrzewało. No ale jak już się nagrzało, to działało super. No tam wchodziło 12 litrów, dużo w każdym bądź razie, dużo boryga wchodziło, odpowietrzenie było dość skomplikowane, taki kranik w bagażniku był, żeby wlać ten płyn i odpowietrzyć, to musiała sporo popracować. To jest tak spraw technicznych. Zbiornik paliwa z przodu przeniesiono pod kanapy tylne, a w tym miejscu, gdzie zbiornik w setce siedział, było koło zapasowe. Koło zapasowe, no mówię, ogólnie samochód do przemytu był bardzo dobry, ja to opowiadałem na tym innym kanale o moich podróżach Skodą. No więc te koło zapasowe siedziało pod bagażnikiem i no, można było w miejsce koła lub w koło coś schować. Z tyłu za siedzeniami pasażerów był jeszcze dodatkowy bagażnik i to duży, ponad 100 litrów. W ogóle Skoda to miała jak te oba bagażniki policzyć, to ponad 400 litrów. No, pod siedzeniami tylnymi też były schowki, do przemytu nadawała się super. No i co powiem, no przód był za lekki oczywiście, tak jak i w setce. Przód był za lekki, więc latem było fajnie, natomiast w zimie trzeba było coś wozić w bagażniku z przodu, bo inaczej to na zakrętach, na śliskiej nawierzchni koła się skręciły, a samochód jechał prosto. No ale przyzwyczaiłem się, jeździłem i już jako ciekawostkę powiem, że w tych Skodach i w setkach i w tej zbieżność na przykład ustawiało się zbieżność nie tylko kół przednich, ale i tylnych. To było ciekawe. Tył był na wahaczach, wahacze przykręcone do karoserii i miały takie otwory na te śruby podłużne i dało się ustawiać zbieżność, no zwłaszcza po jakimś wypadku to było to ważne, kół tylnych. O i jak nowoczesne samochody są tak robione, że były kiedyś na dwunastkach, trzynastkach, teraz już do szesnastki czy do siedemnastki dochodzą, czyli coraz większe koła zakładają, to w 105 było na odwrót. Skoda 100S miała czternastki koła, a 105 miała trzynastki. No to ja, że tak powiem, miałem rozbitą właśnie tą setkę, to wpadłem na taki pomysł, że z tyłu założyłem czternastki, z przodu trzynastki. I miałem z górki cały czas, tak jak ruscy kolarze. I dobrze to się sprawdzało, bo nie musiałem dodawać dużo gazu, a prędkość i tak była szybsza niż wskazywał prędkościomierz.
I no w ten sposób jeździłem tą Skodą dużo, jeździłem nawet do Brukseli, na wschód. To był już, że tak powiem, koniec Związku Radzieckiego, więc jeździłem na Białoruś, na Ukrainę i jeździłem nawet do Brukseli. O wyprawie do Brukseli to opowiadam na kanale Enduro Kosianka. No więc ten silnik od 120 trafił mi się naprawdę wyjątkowy. On potrafił, te Skody 105 miały prędkość maksymalną 130 gdzieś tam na autostradzie, z górki i ze słońcem. <laughs> Natomiast no, tak praktycznie to tam 110, to 100, 110 to było maks. Ale na tych kołach czternastkach i pamiętam w Holandii na autostradzie, to ja się z Polonezem ścigałem. Normalnie jak się już rozbujała, to ze 140 szła. No ale to był wyjątkowy silnik. Wyjątkowy silnik. No i chyba niepotrzebnie ją sprzedałem, bo marzył mi się nowocześniejszy model. W 1983 roku, pod koniec 1983 roku zmieniono trochę ten model Skody 105 i założono już z tyłu takie lampy prostokątne, przód też zmieniono i wyglądał już tak fajnie. Zderzaki plastikowe, bo w tamtej były metalowe zderzaki i kierunkowskazy w zderzakach. W tej nowszej już były zderzaki tu przy lampach, w błotnikach. Wyglądał to już tak jak prawdziwy zachodni samochód, no do tego stopnia, że Czesi eksportowali to dużo, eksportowali to nawet do Anglii i ta moja druga Skoda, sprzedałem 105 i kupiłem Skodę 130, bo były 105, 120, 125, 130, tam były 135, ale tych modeli nie znam. No i kupiłem sobie wymarzoną 120, 130, czerwoną, śliczną 130. Kupiłem zatartą niestety, z zatartym silnikiem, ale znałem te silniki, tam było dość łatwo i wyjąć, i naprawić ten silnik, więc w zasadzie się nie obawiałem. Kupiłem od takiego bardzo zaprzyjaźnionego kolegi, który zatarł ją na Białorusi, jeździł tam w sprawach biznesowych. No, kupiłem i wiesz, rozbieram silnik, spuszczam olej, pół litra oleju jest tylko. I właśnie pytam go, ty, ona się zatarła, bo tam było tylko pół litra oleju. A on mnie rozbawił tym, mówiąc, te pół litra to ja wlałem dopiero jak się zatarła mi. Czyli nie było nic oleju. Nie było nic oleju. No, zrobiłem remont silnika w tej Skodzie. No i niedługo jeździłem, prawdę mówiąc, bo tak trochę może nieuczciwie zrobiłem, bo Skoda 105, 120, 125, 130 miała ten sam blok silnika aluminiowy. I tylko tuleje się wkładało z tłokami do środka, to mokre tuleje.
No i jak się włożyło większe tuleje, ten wokół tulei, a blokiem silnika została mniejsza grubość aluminium i wyrywały się szpilki z aluminium. Ja zrobiłem remont, te szpilki jakoś tam na klej wkręciłem, trochę pojeździłem, ale sprzedałem, bo obawiałem się, że tam się nie da nic zrobić. Tam praktycznie trzeba było drugi blok kupić, bo nie dało się nic wymyśleć w tamtych czasach przynajmniej. Teraz może by coś naspawał, ale w tamtych czasach nie było jeszcze spawania aluminium, przynajmniej tu u nas. Więc no była śliczna, ale musiałem się pozbyć, bo ten silnik, że tak powiem, chociaż 1300, ale jeździł gorzej niż ten 1200 w mojej 105. I taką z ciekawych rzeczy to zapamiętałem fakt, że mówię, cieszyłem się tą Skodą, bo tak jak mówiłem, to jest już poprawa statusu materialnego. No, piękna czerwona Skoda, sprowadzona z Belgii była, co ciekawsze, bo mówię, one szły do Belgii na eksport. No i ja jak już ją kupiłem, zrobiłem remont silnika, to ją ślicznie wypastowałem. Zderzaki plastikowe, jeszcze plaku wtedy nie było, plaka tego w sprayu, to plastiki smarowało się płynem hamulcowym. To działało ślicznie tak jak plak. Wyczyściłem, wybłyszczyłem zderzaki plastikiem, wiesz, felgi, wszystko. No, odbajerowałem i pojechałem na badania techniczne do Siemiatycz. A kiedyś badania techniczne to trzeba było, że tak powiem, przeważnie dawać w łapę, bo diagności byli przyzwyczajeni do tego, że nawet jak jest sprawna, a chciał zarobić, to się do czegoś przyczepił, żeby sobie, wiesz, trochę dorobić do pensji. I pamiętam, zajechałem do PZ Motu w Siemiatyczach, postawiłem na parkingu, zachodzę z dowodem rejestracyjnym, podaję, no teraz akurat to już tego diagnostę dobrze znam, wtedy nie znałem. Daję ten dowód rejestracyjny, on roztworzył dowód, nie tak kiedyś tam komputerów nie było, roztworzył dowód, wpisał datę, postawił pieczątkę, rozumiesz, podpisał się, proszę. No ja pieniądze zapłaciłem oczywiście i ja z takim zdziwieniem, i co, nie wjeżdżać nie trzeba? Nie, widziałem przez okno. Wiesz, widocznie, no jednak no, czasami pozory mylą, ale w tym wypadku to akurat facet miał rację, bo ta Skoda była zadbana, ja dbałem o nią. Poza tym, że silnik słabo chodził, to resztę było cudowne. Już nie pamiętam, gdzie i komu sprzedałem tą Skodę. I w każdym bądź razie najmilej wspominam tą 105 z silnikiem 120. I później, przy okazji, jak jestem przy Skodach, to opowiem, bo miałem też w późniejszym okresie, kupiłem Skodę Rapid. Rapid była tak samo robiona jak Jak Skoda 105 czy 120, czyli one były robione od 83 roku do, w tej nowszej wersji, do 90. W 90 roku już Skoda zakończyła produkcję tych, już faworytki robili. No więc kupiłem tą Rapidkę, śliczna była i miała czekać, aż syn dorośnie i będzie dla syna. Ale tak się składa, jakoś pieniądze były potrzebne, sprzedałem ją. Trochę mi syn wypomina do dzisiaj, prawdę mówiąc. Miała na aluminiowe felgi nawet miała. Chociaż tam były problemy z gaźnikiem. Była zadbana, z dobrych rąk, czysta, fajna, zadbana. Problemy były tylko z gaźnikiem. Ona tam, no trochę szwankował silnik, ale ogólnie fajna była i ze sprzedażą nie było problemu. Ogólnie mówię, te Skody, tą Skodą mówię, jeździłem i do Czechosłowacji, i na Węgry, i na Ukrainę, i na Białoruś, i nawet do Brukseli. I no, popularny samochód. Popularny był i to taki był, no, w stosunku do tych innych samochodów typu Dacia czy Wartburg, to był lepszy, dużo lepszy. Dlatego właśnie kupowali je dużo Czesi czy Czechosłowacy wtedy. Dużo ich eksportowali. Jeszcze z takich technicznych rzeczy to mogę tylko tak dodać, że tam przezywali to fortepian, bo silnik był z tyłu, tak jak w maluchu, a bagażnik z przodu i maska bagażnika odchylała się na bok. Tak <laughs> jak w fortepianie. Bagażnik, mówię, duży był, solidny. O, jeszcze wspominałem na innym filmie, zbiornik spryskiwaczy szyb był też duży, 3-litrowy. I pamiętam, że w tym zbiorniku zamiast autowidolu to woziłem spirytus. Dobrze mył szyby, a poza tym można było się napić. O tym opowiadam na filmie na Enduro, w odcinku na Enduro Kosianka. Więc ogólnie fajny samochód, duże szyby, dobra widoczność. Poza tą wersją S, że te szyby tyle się nie otwierały, to było kiepsko. Zagłówków nie miała, przynajmniej starsze modele nie miały zagłówków. Te nowsze już miały zagłówki i miały zwijane pasy. To była taka nowość w tych samochodach. No i co jeszcze? Ja miałem, bo tak w zasadzie silnik, skrzynia biegów była taka sama jak w Skodzie w setce. No mówię, tam drobne różnice, skrzynia była identyczna, później natomiast silnik wizualnie też identyczny, pojemność zwiększyli tylko przez niewielką Zmianę niewielką średnicy tłoka, 50 cm powiększyli silnik. No tam różnica była taka, że wiesz, smarowanie silnika zmienili. W tej Skoda już 105 miała już jednorazowy filtr oleju taki. To już była nowość. Więc już tam nie zmieniało się oleju co 5, tylko co 10 tysięcy. Tak jak w obecnych samochodach. Więc była no, w ostatnich latach produkcji, to czyli w latach 88-90, robili już pięciobiegowe skrzynie biegów. Pięciobiegowe skrzynie biegów, bo już przy silniku 1300 można było tą piątkę założyć, ale tego nie chwalili. Znam osobiście człowieka, który miał wypadek, bo te pięciobiegowe skrzynie biegów, w pięciobiegowych skrzyniach biegów urywały się półosie. Półoś była w pochwie schowana i jak się urwała półoś, to schodził bęben i koło odpadało. W czasie jazdy odpadło mu koło z kawałkiem półosi. On dachował, no i leżał w szpitalu. W szpitalu poznałem tego człowieka, jak leżałem na wyrostek, że leżał po dachowaniu Skodą, mówi, był, ledwo go odratowali, był naprawdę nieźle poturbowany. I spotkałem się nie z ludźmi, ale z takimi opiniami, że te półosie urywały się. Oni troszeczkę wydłużyli te półosie, jak wkładali skrzynię piątkę, to nawet zrobili tak, że tam zbiornik paliwa akurat nad tym siedział obok skrzyni biegów, to nawet trochę musieli zmniejszyć zbiornik paliwa, żeby tą skrzynię założyć, ale to nie było udane. Czwórka tam spokojnie wystarczała, wystarczyło zmienić tylne koła i już było, jechało się jak piątką. Jeszcze z ciekawych takich sytuacji to też powiem, że jak jeździłem na właśnie tutaj do Związku Radzieckiego, czy już później do tych krajów powstałych po Związku Radzieckim, czyli Białoruś i Ukraina, to celnicy, mało tych Skód było. Celnik często się mylił. Wiesz, podchodził z tyłu do Skody i mówił: odkroj bagażnik. Ja odkryłem, on popatrzył, o, jak w Zaporożce. Jak w Zaporożcu. Wiesz, <laughs> zdziwił się, bo Zaporożec też miał silnik z tyłu. No, więc tak się zdziwił. Ale później już wiedzieli, to było na początku tylko. W każdym bądź razie, co jeszcze opowiedzieć o Skodach? O Skodach to było i tak się rozgadałem, o Skodach to było tyle. Może o cenach jeszcze tylko parę słów powiem, że mówię, samochody, państwowe ceny miało tak jak przy Maluchu, miały niskie, na czarnym rynku były bardzo drogie. No i Skody miały cenę właśnie, dlatego że tak najtańsze to było z tych zagranicznych samochodów, to Zaporożec, Trabant, to były w miarę tanie, nie chcieli tego ludzie. Wartburg też, Dacia strasznie korodowała, Dacia nie była droga, Wartburg nie był, no wiesz, był drogi w stosunku do zarobków, to był drogi, bo to trzeba było naprawdę odkładać latami. Natomiast Skody miały swoją cenę, taką dość wygórowaną, można je było z Ładami porównać. Łady też miały, Łady nawet swego czasu były droższe niż duży Fiat. A o właśnie, o dużym Fiacie, o Ładach, o innych samochodach poopowiadam w następnych odcinkach. Także dzięki, znowu się rozgadałem. Dzięki za wysłuchanie.